Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawię w 6 odcinkach. 5 z nich to będzie bonus dla osób wspierających kanał, natomiast teraz zajmiemy się przykładem A. Każdy taki przykład będziemy w zasadzie zaczynali od założeń. Załóżmy zatem, że mianownik pierwszego ułamka, to znaczy x kwadrat odjąć 1 musi być różny od zera i mianownik drugiego ułamka, to znaczy x kwadrat dodać 8x dodać 15 musi być różny od zera. Tutaj to wyrażenie rozpiszę ze wzoru skróconego mnożenia na x odjąć 1 razy x dodać 1. I teraz z pierwszego nawiasu otrzymam taki warunek, a z drugiego nawiasu taki warunek. Natomiast tutaj możesz zastosować metodę grupowania wyrazów lub deltę. Ja wolałbym metodę grupowania wyrazów, bo moim zdaniem popełniam wtedy dużo <laughs> mniej błędów. Czyli jak widzisz, 8x rozbiłem na takie dwa wyrazy, które mają teraz połączenie ze skrajnymi wyrazami. Oczywiście możesz liczyć deltą, nie ma problemu. Mi delta też zajmuje dużo więcej czasu. Czyli już sobie zapisuję, że tutaj jest x różne od minus trójki i x różne od minus piątki. Dziedzina to liczby rzeczywiste bez minus 5, minus 3, minus 1 i 1. Te cztery liczby musimy wyrzucić. Następnie przechodzę jeszcze do licznika pierwszego ułamka i zapiszę ten licznik w postaci czynnikowej. Tutaj też korzystam z metody grupowania wyrazów, wyłączając z pierwszych dwóch wyrazów x kwadrat, a z dwóch kolejnych wyrazów wyłączę minus 1. Jak widzisz, x dodać 3 to jest wspólny czynnik, natomiast do drugiego nawiasu wstawię x kwadrat odjąć 1. Ok, to tak. Ten licznik zapiszemy jako x dodać 3, x kwadrat odjąć 1. Ten mianownik zapiszę jako x dodać 3 razy x dodać 5. I teraz skróćmy to z tym, to z tym. Zapiszmy wynik. 1 podzielić przez x dodać 5. To jest wynik. Tutaj mamy założenie. Przykład gotowy.